To dopiero początek.
Musimy sprzedać nasz towar.
No tak.
Znasz kogoś, komu można by było sprzedać?
Znam takiego Taco Salamandra.
No to idziemy do niego.
Puk puk. Kto tam? Hipopotam. Taco Salamandra?
W rzeczy samej.
Sprzedaję mąkę Basie, może jakiś test.
Pokazuj ty mi to. Przecież to pewnie koło Monki Basi nigdy nie stało. Wypierdalaj z tym gównem. I co?
Wyjebali mnie, teraz ty.
A ty czego chcesz? Przetestuj tą mąkę. No dobra. Ale to ma kurwa kopa. Ile tylko za to chcesz? Spotkania będą tu na dachu i będę ci to dawał w poniedziałek, środa i piątek. Niech będzie dziesięć gram w te trzy dni. Czyli trzy tysiące tygodniowo. Chyba cię kurwa popierdoliło. Wiesz co? To nie jest mąka. Kurwa, co to było? To zgadzasz się czy nie? Oczywiście, że się zgadzam. I te nastawienie bardzo i to bardzo mi się podoba.
Udało ci się?
Tak, Jasiu, udało się.
Jest, udało nam się, panie Czarny. To jeszcze nie koniec, doigrasz się.